Rozdział 7. Oprogramowanie SymNet Composer, część druga. Ten rozdział omawia 7 głównych menu w Composerze. Są to plik, edycja, wygląd, sprzęt, narzędzia, okna i pomoc. Menu Plik zawiera komendy zarządzania plikami, drukowania oraz menedżera plików ustawień. Nowy tworzy nowy plik lokacji w Composerze. Nowy, oparty o szablon, tworzy kopię ostatnio stworzonego pliku lokacji, do wykorzystania jako punkt startu dla nowego projektu. Otwórz otwiera zapisany plik lokacji. Zamknij zamyka plik lokacji, lecz nie program. Zapisz zapisuje zmiany w pliku. Zapisz jako zapisuje plik pod nową nazwą. Eksportuj do XML posiada dwie opcje. Kontrolery zewnętrzne eksportuje plik danych XML zawierający wszystkie dane kontrolne przypisane urządzeniom innych producentów. Plik startowy harmonogramu zadań eksportuje plik konfiguracyjny pozwalający harmonogramowi zadań działać w trybie samodzielnym na komputerze użytkownika. Drukuj drukuje aktualnie otwarte okno. Podgląd druku wyświetla okno gotowe do druku. Ustawienia druku otwiera okno z ustawieniami drukarki. Drukuj wszystkie drukuje lokacje i wszystkie okna jednocześnie. Ostatnie pliki wyświetla ostatnio otwierane projekty, pozwalając na szybki dostęp. Menedżer bibliotek plików ustawień. Pliki ustawień wykorzystywane są do eksportu wszystkich ustawień urządzenia i modułów DSP z jednego urządzenia na inne. Menedżer bibliotek plików ustawień zarządza ustawieniami zapisanymi na Twoim komputerze oraz menu menedżera w zestawie narzędzi. Pliki ustawień są zapisane jako część pliku lokacji Composera lub poza oprogramowaniem w lokacji zdefiniowanej przez użytkownika. Wyjście zamyka program. Menu edycji odpowiada za standardowe funkcje Windowsa jak wytnij, kopiuj, wklej. Zaznacz wszystko zaznacza wszystkie obiekty w polu widzenia. Inteligentny tryb zaznaczania pozwala wybrać część obiektów według następujących reguł. Normalny, bez przewodów, tylko przewody. Normalny zaznacza wszystko. Bez przewodów zaznacza wszystko bez przewodów. Tylko przewody zaznacza tylko przewody.
Wczytaj ustawienia projektu jednostki. Wczytuje wszystkie ustawienia zapisane w pliku. Zapisz ustawienia projektu jednostki. Zapisuje je w pliku. Notatki. Otwiera okno pozwalające na zapisywanie notatek co do projektu. Edytuj legendę. Otwiera okno dialogowe pozwalające na zmianę informacji w legendzie. Rozmiar arkusza. Edytuje rozmiar powierzchni roboczej. Etykieta. Edytuje oznakowanie tekstowe. Skonfiguruj zdalną kontrolę. Automatyzuje proces przypisywania parametrów do oddalonego interfejsu. Automatyczne przypisywanie zdalnej kontroli. Automatycznie przypisuje cyfry kontrolne do wybranych suwaków w module. Menu widoku zarządza paskami narzędzi, paletami i układem ekranów w Composerze. Pasek narzędzi dostarcza skrótów do najczęściej wykorzystywanych funkcji. Pasek statusu jest umiejscowiony na dole głównego okna. Zawiera wskaźniki DSP, status połączenia oraz aktualne ustawienia komunikacyjne. Pasek wskaźników wyświetla wejścia i wyjścia, jak i wskaźnik wybranego przewodu. Zestaw narzędzi zawiera wszystkie obiekty wykorzystane w pliku lokacji. Pasek lokalizatora pozwala na szybki dostęp do jednostek, modułów i supermodułów. Pasek ekranów kontrolnych zezwala na szybki dostęp do wszystkich ekranów kontrolnych. Pasek wyszukiwania służy do lokalizowania obiektów w lokacji przez wyszukiwanie tekstowe. Przeglądarka pozwala na szybką nawigację po pliku lokacji. Status połączenia sygnalizuje o obecności bądź braku połączenia, tryby online i offline. Aby móc pracować w różnych trybach operacyjnych, można szybko zapisywać układ ekranu w pliku dla późniejszego wczytania. Przywołanie układu ekranu wczytuje ostatnio zapisany plik. Menedżer układów ekranu pozwala na zapisywanie i zarządzanie poszczególnymi układami. Menu sprzętowe zawiera poszczególne jednostki wchodzące w interakcję ze sprzętem Edge. Sprzęt musi być dostępny, jeżeli jednostki te mają działać. Przywołaj konfigurację. Wczytuje ustawienia ostatnio zapisane w sprzęcie Edge, cofając wszystkie niezapisane zmiany. Ustaw zegar. Ustawia go dla wszystkich podłączonych jednostek Edge. Bezpieczeństwo. Ustawia opcję bezpieczeństwa sprzętowego. Zaktualizuj ustawienia firmware i sprzętowe. Instaluje najnowszą wersję firmware'u i aktualizuje ustawienia sprzętowe.
Menedżer systemu ma dwie zakładki. Jedna wyświetla wszystkie jednostki w projekcie i pozwala na edycję ich właściwości, aktywację bądź dezaktywację i łatwe odnalezienie w sieci. Druga zakładka pokazuje cały dostępny sprzęt Symetrix. Pozwala na edycję ustawień, aktualizację firmware'u i dopasowanie sprzętu do jednostek w projekcie. Wycisz wszystkie wyjścia, wycisza cały system. Połącz lub wyślij projekt do sprzętu. Przesyła plik lokacji z Composera do jednostek sprzętowych. Rozłącz wprowadza system w tryb offline. Skompiluj projekt. Symuluje wysyłanie projektu do sprzętu w poszukiwaniu błędów. Zlokalizuj sprzęt. Dopasowuje wirtualne jednostki w pliku lokacji ze sprzętem Edge w sieci. Następujący opis opisuje pełen proces lokacji sprzętu, aktualizacji firmware'u i aktywacji zabezpieczeń. Aby zlokalizować jednostkę, kliknij na pole statusu lokacji. Otwiera to okno dialogowe lokalizacji sprzętu. Kliknij na przycisk Odśwież listę, aby upewnić się co do aktualności listy sprzętu. Teraz wybierz z listy jednostkę, którą chcesz wykorzystać i naciśnij przycisk Wybierz sprzęt. Zielone pole oznacza, że wybrana jednostka posiada swój fizyczny odpowiednik w sieci. Aby zaktualizować firmware, wybierz tę opcję z menu narzędzi. Teraz naciśnij Automatycznie zaktualizuj wszystkie jednostki. Wszystkie jednostki zawarte w projekcie zostaną zaktualizowane. Aby aktywować bezpieczeństwo, wybierz Bezpieczeństwo w menu sprzętowym. Zaznacz pole Aktywuj sprawdzanie hasła przy dostępie do funkcji sprzętowych. Teraz wprowadź hasło dostępu administratora i potwierdź je. Potem wprowadź i potwierdź hasło dostępu użytkownika. Kliknij OK, aby zakończyć. Menu narzędzi otwiera dostęp do wszystkich menedżerów programu Composer. Każdy menedżer odpowiada za konfigurację podsystemu zawartego w Composerze. Menedżer przepływu Dante konfiguruje szyny audio systemu Dante. Opcja Aktywuj harmonogram zadań otwiera go, co pozwala na ustawienie czasów aktywacji poszczególnych presetów. Menedżer ekranów kontrolnych wyświetla wszystkie ekrany kontrolne projektu. Ekrany kontrolne są tu tworzone, edytowane, usuwane, wyświetlane i eksportowane do systemu SimView.
Menedżer bibliotek supermodułów wyświetla wszystkie supermoduły obecne w projekcie. Supermoduły mogą być importowane, eksportowane, nazywane i chronione hasłem. Menedżer zdalnego sterowania wyświetla parametry DSP aktualnie przypisane do liczb kontrolnych i jednostek Edge w Twojej sieci RS-485. Panele ścienne Symetrix ARC mogą być dodawane i edytowane. Można stąd również zarządzać sygnałami kontroli analogowej, wystarczy odnaleźć odpowiednią zakładkę. Presety ustawień są zbiorami zapisanych parametrów Edge. Composer może magazynować ponad 1000 presetów. Presety te można przywołać z paneli ściennych ARC, systemów kontrolnych RS-232 oraz programu SymNet Composer. Wykorzystując harmonogram zadań można skonfigurować aktywację poszczególnych presetów w danym czasie. Detaliczne informacje dotyczące poszczególnych menedżerów zostaną przedstawione w następnych rozdziałach. Opcja Generuj raport pozwala na tworzenie raportów i eksportowanie ich do plików tekstowych bądź RTF. Na taki raport mogą składać się dowolne aspekty projektu. Aby wydrukować raport, wybierz i zaznacz opcję Output to Screen. Kliknij OK, a następnie drukuj z menu Plik. Tryb schematycznej edycji włącza bądź wyłącza możliwość edycji ekranów lokacji, projektu i kontroli. Opcja bez przewodów przekątnych włącza bądź wyłącza funkcję ich rysowania. Pokaż siatkę ukazuje 10-pikselową siatkę edycji. Zrównaj z siatką zrównuje z nią nowe obiekty i przewody. Nakładanie przypisanych liczb kontrolnych uwydatnia liczby kontrolne przypisane do parametrów DSP. Analizuj narzędzie do rozwiązywania problemów sygnalizujące o błędach w połączeniach. Wyczyść symbole błędów usuwa oznaczenia błędów umieszczone w projekcie po analizie. Preferencje aplikacji pozwala na edycję parametrów działania aplikacji. Preferencje pliku lokacji edytuje ustawienia związane wyłącznie z aktualnie otwartym projektem. Menu okien kontroluje sposób, w jaki wyświetlane są otwarte okna. Tryb kaskadowy wyświetla otwarte okna w trybie kaskadowym. Tryb kafelkowy wyświetla wszystkie otwarte okna jednocześnie. Organizuj ikony porządkuje wszystkie zminimalizowane okna. Dostępna jest lista wszystkich aktualnie otwartych okien.
Menu pomocy otwiera plik pomocy Composera, gdzie odnajdziesz odpowiedzi na większość pytań.